Ja nagrywam. Siemaneczko, witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj. Włącz, dobra. Dobra, gramy w Stumble Guys, dlatego że mam końcy i będziemy kręcić. Skórką. Może zacznijmy od tej skórki. Dobra. No. Zacznijmy skromniej. I typowe. Aj. Dostałam dwa żetony, bo już to mam. Dobra, nie będę kręcić tego zwykłego. Później sobie jeszcze zagramy parę rundek. Dobra. Kręcimy. Tak więc to jest głupie, że ja od razu wszystkie żetony marnuję. Epickie czy będzie? Aj. Bo to mam, tak mam. Ej, jeszcze niedługo i chyba będę. Może epickie, tak mi mało brakuje do otworzenia tego epickiego. Trudno. Lecimy dalej. Tak, tak. Jest! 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 Oby to się nagrywało. Co jest? Co jest? Co tu się właśnie stało? Co tu się właśnie stało? Czy wy mi to wytłumaczycie? Co jest? Dobra, let's go! Mamy legendę! Dobra! Lecimy, jeszcze chyba dwa kręcenia mam. Dobra! No wow! Co jest? Kurczę, chciałbym tego legendę. Czy ja mogę sobie... Dobra, otwieramy epicką skórkę. Nie skórkę, tylko... Dobra, otwieramy sobie. Dobra, lecimy. Epickie lub lepsze. To będzie coś specjalnego. Aj, ja kurczę. Mogło być lepiej. Dobrze. Nie narzekam. No mi się takie coś podoba.
O, dobrze. Dobrze, mam. Nie mam tego. Już nie mogę kręcić. To w takim razie... Ale co jest? Dobra, let's go, legendę mamy. Teraz sobie zagramy rundkę. Jest, ale w ogóle. Co jest? Legenda. Tak, wiem, że się cieszę zbyt mocno, ale... No dla mnie to jest... Dobra, co my tu będziemy mieli? Okej. Jestem w to nawet dobry. Chociaż nie zawsze mi wychodzi. Pierwszy raz nagrywam Stumble Guys. Aj, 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 aj. Fajnie mi się tak nagrywa. Taki trochę jakby family friendly content. O nie no, co jest? No, jaki pech. Dobra, nie przejdę. Dobra, trudno. Ale i tak, wow. Tylko błagam, nie śmiejcie się teraz ze mnie, ja mam dopiero 3 legendy. No nie śmiejcie się, mam takie legendy. Dobra, jeżeli chodzi o skiny, to mam takie. Ja bym chciał wylosować sobie, ja bym chciał mieć, ja bym chciał najbardziej mieć, nie, tego bym nie chciał. Ja bym chciał taką, która mi się bardzo podoba. Co to jest? Wiem, co to za skin, ale ten też mi się podoba. Mam wszystkie kolorki, pewnie jak każdy. Okej. Wiem, że to nic nie zmieni. Dobra. Jak to się nagrywa, to mega, bo będziecie świadkami, jak wylosowałem właśnie legendę.
Jeszcze nie wychodźcie, bo jeszcze sobie zagramy. Czekajcie, sobie tutaj można wszystko zagrać. Trwa mecz. Co? Tego ja się nie spodziewałem. Dobra. Jak do tego doszło, nie wiem, choć się domyślam. Ale w co zagrajmy? W co by tu zagrać? O, zagrajmy w literalnie. Dobra. No, zacznijmy od słowa piłka. No, mam pomysł. O, dobrze. Dobra. Coś zaczynające się na R. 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 Dobra, jest. Sorry, że tak przełączam, ale... Dobra, zagrajmy sobie jeszcze. Pewnie wielu widzów mnie skrytykuje albo coś, a większość będzie właśnie zadowolona. Ja jestem. Państwa, jestem kibicem najbardziej. Jestem kibicem. Tak, jestem kibicem Francji. Lubię wszystkie kraje stąd. Praktycznie. Od razu mówię, co jest Francja, Argentyna od razu. Mówię od razu, jestem to trochę słaby. To czasem oszukuję. Że nie da się tego odbić. Aj, prawda. Francja, Argentyna. Kylian Mbappé. Aj.
Dobra. Dajcie znać, czy tutaj powinno się liczyć. Dobra. Koniec.
Mówić języku obcym nie nauczysz się, klikając słówka w aplikacji, przestawiając ich kolejność czy uzupełniając
Reklamy, jak ja ich nie lubię. A dajcie znać, czego mam nagrywać więcej. Pokémon czy piłka, czy karty piłkarskie i ogólnie piłka nożna. Pokémon czy piłka nożna? Pewnie wiem już, co pewnie wygra. Ostatnio otwierałem... U, jest 1-0 dla Francji, jest. Otwierałem starter pack. Nie, to był ten magazyn, ono. Magazyn Pokémon Go. Jeżeli nie widzieliście... Kurczę. Jeśli nie widzieliście, to najpierw obejrzcie ten film do końca, a potem obejrzcie, jak otwierałem. Ja myślałam, że w tej saszetce będą... Dobra, nie spoileruję wam. Dobra. No nie, i zaraz... O nie! I to przegra Francja. I tak Francja wygrała finał. Kylian Mbappé po prostu... Każdy zasługuje na drugą szansę. No nie. Coś nie pykło. Dobra, ja będę się z wami żegnać.